Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do czternastej Niedzieli Zwykłej. Cieszę się, że wraz z Wami mogę zgłębiać Słowo Boże. Jest to coś pięknego, wchodzić w głąb duchowej treści. Kochani, w naszej parafii na Blachowni w Kędzierzynie-Koźlu jutro, w najbliższą niedzielę, jest odpust ku czci Marii Magdaleny, a więc czytania mogą być zupełnie inne niż komentarz, który daję. Tak to jest, że osoba, która przewodniczy całej rzeczywistości, wybiera pewne czytania, są one określone w innym lekcjonarzu, w innym tomie, w szóstym tomie i mogą być inne czytane, czytania związane z Marią Goretti. Natomiast chcę przybliżyć wszystkim czytania z dnia, a więc czternasta Niedziela Zwykła. Można by zatytułować yy, wszystkie te czytania i zapytać się o, o to, kim jest apostoł Jezusa Chrystusa, jaki jest apostoł Jezusa Chrystusa, gdzie on sam jest oczywiście wzorcem apostołowania. I taką perełką, przyznam się szczerze, ogromną, taką piękną treścią duchową znajdziemy w drugim czytaniu. Jesteśmy w dwunastym rozdziale drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, gdzie Paweł wypowiada siebie, przedstawia siebie jako apostoła. Najpierw tego nie znajdziemy w tekście, ale warto zajrzeć kontekst bliższy i dalszy tego czytania. Jak święty Paweł chlubi się, tak <laughs> właśnie, chlubi się objawieniami, niezwykłymi darami duchowymi, ale później mamy ten fragment, który jest szalenie ciekawym, szalenie intrygującym. Został mi dany oścień dla ciała, mówi święty Paweł, wysłannik szatana, aby mnie policzkował, żebym nie unosił się pychą. Co to jest, dokładnie nie jest wyjaśnione. Oścień dla ciała. Może jakieś nadmierne pokusy, może jakaś dolegliwość cielesna, która dokucza w apostołowaniu. Może wyrzuty sumienia, bo wiemy, że Paweł wcześniej był prześladowcą Kościoła. Jest oścień dla ciała, wysłannik szatana, żebym nie unosił się pychą. I trzykrotnie prosiłem Pana, trzykrotnie, nie za bardzo, <laughs> nie, nie za dużo, trzy razy prosił, żeby odszedł ode mnie, ale głos Pana powiedział, wystarczy ci mojej łaski. Bracia i siostry, wystarczy łaski Bożej. Pomyśl sobie o twoim życiu, jak twoje życie jest nasączone łaską Bożą. Maryja przy zwiastowaniu słyszy słowa, jesteś łaski pełna, łaski pełna.
Pewnie o nas tak nie można powiedzieć, ale na pewno ta szczodrość łaski jest w każdym z nas. Bracia i siostry, bądźmy pewni tego. Nie powątpiewajmy, że to, co słyszy Paweł, dotyczy każdego z nas. Jesteś dotknięty łaską, jesteś prowadzony przez łaskę. Tej, tej łaski jest dużo, szczodrze. Wystarczy ci mojej łaski, mówi Pan Jezus. I piękne słowa, moc bowiem słabości się doskonali. A więc jest jakaś próba, jest jakieś doświadczenie, cierpienie, choroba, może pewien stan grzechu, który jest okazją do wzrostu, jest okazją do wzrostu. Moc słabości się doskonali. Słabość jest słabością, każdy przyzna, no słabość jest słabością, tak? Nie będziemy gloryfikować słabości. Ale zobaczcie, kiedy zaprosimy w miejsce tej słabości Jezusa, Jego łaskę, Jego dobroć, Jego miłość, to wszystko ma inny wymiar. Dlatego autorzy duchowi mówią, zapraszaj Jezusa w każdą okoliczność, do cierpienia, do choroby, do twoich grzechów. Jakiś grzech, z grzechem sobie nie umiesz poradzić. Zapraszaj Jezusa, zapraszaj, tak przedstawiaj, nie? Jakbyś, jakbyś był pracownikiem i menadżerowi przedstawiasz sytuację, przedstawiasz z całą ufnością, z całą rzetelnością. Tak, jestem słabym, ja nie domagam, cierpię. I zobaczcie, że, że konsekwencja jest taka, najchętniej będę się chlubił z moich słabości. Szokujące słowa. Aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. To jest ten proces już dalekosiężny zapraszania Jezusa do słabości, do bólów, do cierpień. No, chciejmy, chciejmy, nie? Myślę, autorzy duchowi mówią, że być może jakieś nawet grzechy nie pokonamy, nie damy radę, ale jak gdyby te grzechy popełniamy, chciałby się powiedzieć, w takiej dobroci Boga, odnosząc do Boga, szybko przynosząc te nasze wpadki, nasze grzechy, nasze upadki, nasze cierpienia, nasze trudności. Szybko odnosimy do Jezusa. Nikt z nas nie jest Zbawicielem. Nie? To jest takie piękne, że Zbawicielem jest Jezus, Jemu oddajemy, Jemu powierzamy i, i tak chcemy, żeby to, co On może zrobić, żeby zrobił. Właśnie co może zrobić Jezus? Co może zrobić ze swoją łaską, ze swoją mocą? Będę się chlubił z mojej słabości. To zostawiam wam, kochani, jako taką puentę.
W dzisiejszym nauczaniu, takie serce, bym powiedział, mojego nauczania, mojego komentarza. I może takie odniesienia najpierw do Ewangelii. W Ewangelii usłyszymy o Jezusie odrzuconym przez swoich. Pewnie znany jest ten fragment, kiedy Jezus jest w Nazarecie. To wzrastał wśród nich, kopał w piłkę, przeskakiwał przez płot, właził na drzewo, yy, ciągnął Kasię za warkocz, koloryzuje, to wiecie, że koloryzuje, ale no, no wychowywał się, no i on ma być Mesjaszem, nie, on ma być Mesjaszem, no, powątpiewali o nim, nie? Komentarz Jezusa, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. Niewiele zrobił tam dzieł, chociaż zrobił, chociaż zrobił, gdyby to na Blachowni się działo, na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. No pewnie telewizja by przyjechała na Blachownię, jakby było te kilka uzdrowień. Ale no cóż, jest to jakiś rys. Myślę, że pytamy się, na ile Jezus jest dla nas autorytetem, na ile jest autorytetem, na ile jest tym głosem zasadniczym, najważniejszym, jedynym. To bardzo mocno wybrzmiewa w czasach, kiedy oglądamy różnych myślicieli, księdza Krzysztofa też słuchacie, tak? No różnych, różne arbitralne wy, wypowiedzi różnych, różnych nauczycieli. Czy oni są spójni z nauczaniem Jezusa? Czy oni przedstawiają to, co mówi Jezus? Czy oni przybliżają to, co mówi Jezus? Poznacie ich po ich owocach, chciałby się powiedzieć. I podobny klimat pierwszego czytania, kiedy słyszymy słowa z Ezechiela. On mówi o ludzie o, o twardym karku, bezczelnych twarzach. Takie mocne słowa. No, ludzie nie chcą słuchać Słowa Bożego. Ale znowu puenta tej wypowiedzi, przecież wiedzą, że prorok jest wśród nich. Wiedzą. Wiedzą, że prorok jest wśród nich. To można też odnieść do Ewangelii. Zobaczcie, jak pierwsze czytanie jest też komentarzem do Ewangelii. Prorok jest wśród nich. Możecie nie słuchać, możecie nie przyjmować, pewnie z tym są związane pewne konsekwencje, ale prorok jest wśród was. Do Ciebie, Boże, wznoszę moją duszę, taki jest refren psalmu, piękny psalm, fragment sto dwudziestego trzeciego psalmu. To jest to właśnie to wołanie do Boga z takim otwartym sercem. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie, jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, jak oczy służebnicy na ręce ich pani, tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się, Panie, bo mamy już dosyć pogardy. Ponad miarę nasza dusza jest nasycona szyderstwem zarozumialcych, zarozumialców i pogardą pysznych. Takie ufne wołanie.
Służąca patrzy na ręce jej pani i tak chce być przymilna i oddana i taka wierna. Chcemy też w tych, w tych wierszach odnaleźć siebie. I może zakończę modlitwą przed czytaniami. Boże, Ty przez uniżenie się Twojego Syna podźwignąłeś upadłą ludzkość, udziel swoim wiernym duchowej radości. W cierpieniu, w chorobach, w doświadczeniach, w kryzysach, w grzechach, słabościach chcemy, chcemy doświadczyć duchowej radości. I sprawa, by oswobodzeni z niewoli grzechu osiągnęli wieczne szczęście. Życzymy sobie tego z całego serca. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.